Rozwiązanie zadania zaczniemy od zapisania założenia dotyczącego liczb logarytmowanych. Otóż pamiętajmy, że logarytmy możemy obliczać tylko z liczb dodatnich. Dlatego zapiszemy, że x dodać dwa musi być liczbą dodatnią. I teraz, jeżeli tą dwójkę przeniesiesz na prawą stronę nierówności, to otrzymasz taki warunek, który można opisać za pomocą następującego przedziału. Jest to przedział liczb od minus dwa do plus, nieskończo- do plus nieskończoności. Takie liczby spełniają tą nierówność i to jest dziedzina dla tych dwóch logarytmów. W kolejnym kroku skorzystamy już bezpośrednio z własności um, ciągu geometrycznego. Otóż jest taka zasada, że jeśli mamy trzy kolejne wyrazy ciągu geometrycznego, to ten środkowy wyraz, ten środkowy wyraz podniesiony do kwadratu musi być równy iloczynowi wyrazów skrajnych. O, taki wzór zastosujemy. No więc podstawmy tutaj do tego wzoru w miejsce b dwa logarytm o podstawie dwa z x dodać dwa. Tutaj mamy kwadrat. To się równa b jeden, czyli jeden razy b trzy. To jest logarytm o podstawie dwa x dodać dwa i jeszcze tutaj mamy dodać dwa. No w zasadzie to powinniśmy wziąć w nawias, bo mnożymy ten logarytm plus tą dwójkę przez jeden stojącą przed nawiasem. Przed jeden stojącą, przed jeden stojącym. Dobra, w każdym razie mniejsze o język polski. Przenieśmy w tym momencie wszystkie elementy, które widzimy po prawej stronie, na lewą stronę, ale już wymnożone oczywiście przez tą jedynkę. Wówczas otrzymamy po lewej stronie logarytm do kwadratu przy podstawie dwa z liczby x dodać dwa. O, dobra. I to się równa zero. Żeby rozwiązać takie równanie, zaproponuję podstawienie. To znaczy w miejsce logarytm o podstawie dwa z x dodać dwa podstawimy niewiadomą pomocniczą literkę, literkę t. To pozwoli nam zapisać to górne równanie w takiej postaci. T kwadrat odjąć t odjąć dwa To się równa zero. No i teraz będziemy liczyli równanie kwadratowe. Musimy na początek sprawdzić deltę. Przy pomocy delty zobaczymy, czy to równanie ma rozwiązania jakiekolwiek. E, więc będziemy potrzebowali współczynnika A, B oraz C. Liczymy ze wzoru b kwadrat, od razu podstawię, odjąć cztery razy a i razy c. Minus jeden do kwadratu to się równa jeden, minus cztery razy jeden razy minus dwa plus osiem to się równa dziewięć. Skoro delta jest dodatnia, to oznacza, że mamy tutaj dwa rozwiązania. Będziemy mieli rozwiązanie T jeden oraz T dwa. No i teraz wyznaczmy T jeden. T jeden to się równa minus b. Odjąć pierwiastek kwadratowy z tej delty, czyli to jest trzy. Podzielić przez dwa razy a. Minus z minusem daje plus, odjąć trzy, podzielić przez dwa. Minus dwa przez dwa to minus jeden. Teraz drugie rozwiązanie. jeden dodać trzy to cztery, podzielić przez dwa to się równa dwa. Mamy dwa rozwiązania, więc w tym momencie wracamy do podstawienia i w miejsce literki T wstawiamy pierwszy wynik, który tutaj otrzymaliśmy, oraz w miejsce literki T wstawimy drugi wynik, który otrzymaliśmy. No dobra, to korzystając tutaj z definicji logarytmu mamy x dodać dwa równa się dwa do potęgi minus pierwszej. Może tą dwójkę od razu przeniesiemy na prawą stronę. dwa do minus pierwszej to jest jedna druga. Od tego odejmuję dwójkę, którą miałem z lewej strony. jedna druga odjąć dwa to minus jeden, jedna druga. Następnie tutaj mamy tak, x dodać dwa to się równa dwa do potęgi drugiej, czyli cztery. A zapiszmy dwa do potęgi drugiej. Stąd otrzymujemy x równe cztery odjąć dwa, czyli x jest równy dwa. No i teraz wracamy do dziedziny którą wyznaczyliśmy na początku. Był to przedział od minus dwójki do plus nieskończoności i sprawdzamy, czy te liczby należą do przedziału. Tak, minus jeden i jedna druga należy do tego przedziału, dwójka należy do tego przedziału, czyli obie liczby są rozwiązaniami tego równania. Wyznaczyliśmy w ten sposób x. I rozwiązaliśmy przykład A. Za chwilkę odcinki bonusowe.